Halo? Tu jest piekło, rozumiesz? Dziecko zginęło od odłamka, kobieta krzyczy pod gruzami. Nie mamy już sił. Warszawa, sierpień 1944 roku. Powstanie trwa. Miasto zamieniło się w morze gruzów i ognia. Dla jednych to walka o wolność, dla innych codzienna walka o przetrwanie. To historia jednego dnia z życia Jana Nowickiego, zwykłego cywila uwięzionego w nadzwyczajnych okolicznościach. Nie ma karabinu. Ma tylko wiadro, którym gasi ogień i nadzieję, której uczy się trzymać z każdą kolejną godziną. Jan otwiera oczy, jest ciemno, w nos uderza go zapach stęchlizny, dymu i potu. Leży na brudnym sienniku, przykryty płaszczem, który kiedyś należał do jego brata. W piwnicy razem z nim śpi 8 osób. Nikt nie mówi. Każdy oddycha płytko, jakby lęk mógł obudzić śmierć. Z sufitu sypie się pył. Odgłosy artylerii przypominają, że dzień właśnie się zaczął. Tylko nie wiadomo, który z kolei. Jan wychodzi z piwnicy. Przez zniszczone drzwi dostaje się do klatki schodowej, dawno już nieistniejącej w pełnej formie. Jedna ściana budynku runęła tydzień temu po uderzeniu pocisku moździerzowego. Na podwórku leżą cegły, szkło, spalone książki. W oddali słychać pojedyncze strzały. Jan nie ma żadnej broni, ma tylko blaszane wiadro. Idzie po wodę. Wie, że może nie wrócić, ale dzieci w piwnicy potrzebują płynu do picia i do gaszenia ognia. Jan dociera do studni. Jest kolejka. 12 osób, nikt się nie odzywa. Tylko raz ktoś mówi, dziś rano trafili szpital na Tamce. Kobieta trzymająca dziecko na rękach patrzy w ziemię. Dziecko nie rusza się. Może śpi, może nie. Kiedy Jan nabiera wodę, słyszy krzyk. Rakieta uderza w kamienicę 100 metrów dalej. Echo rozsadza powietrze. Wszyscy rzucają się na ziemię. Po chwili wstają, jakby nic się nie stało. W drodze powrotnej Jan spotyka Basię, młodą łączniczkę z opaską Armii Krajowej. Ma rozciętą dłoń i zakrwawioną chustę. Trzeba przenieść meldunek na Chmielną, może ktoś przeżył nalot. Jan nie jest żołnierzem, ale wie, że jeśli nie pomoże, Basia może nie dać rady. Zgłasza się. Przejście przez otwartą przestrzeń między ruinami wymaga odwagi graniczącej z szaleństwem. Ruszają razem.
Ruiny między Janem a Chmielną nazywane są przez powstańców Mordorem. Otwarta przestrzeń ostrzeliwana przez gniazda karabinów maszynowych. Jan i Basia przyczajają się w bramie. Czekają. Cisza może być zdradliwa, a może właśnie teraz trzeba biec. Basia daje znak. Rzucają się do sprintu przez ulicę, która niegdyś pachniała chlebem z pobliskiej piekarni. Teraz tylko kurz i proch. W połowie biegu rozlega się gwizd. Pocisk trafia w mury kilkanaście metrów obok. Oboje upadają. Jan czuje pieczenie w ramieniu. Odłamek przebił rękaw, ale nie wszedł głęboko. Biegną dalej. Dobiegają. Udało się. Docierają do schronu. Piwnica ciasna, duszna. Kilkanaście osób. Starszy mężczyzna w okularach trzyma w rękach radio, z którego ledwo słychać. Tu mówi błyskawica. Basia przekazuje meldunek. Kobieta, do której miała dotrzeć, nie żyje. Dowiadują się, że zginęła wczoraj wieczorem. Jan siedzi pod ścianą, ociera czoło, kręci mu się w głowie. Rana w ramieniu zaczyna krwawić. Starsza kobieta podaje mu opatrunek z podartej koszuli. Nikt nie mówi o przyszłości. Tylko jeszcze jeden dzień, jeszcze trochę. Powietrze przeszywa przerażający dźwięk. Syrena. Potem seria uderzeń, jedno bliżej niż inne. Tynk sypie się z sufitu. Głuche uderzenie, krzyki. Korytarz prowadzący na zewnątrz zawala się. Zasypani są dwaj mężczyźni. Jeden z nich jęczy pod gruzami. Jan zrywa się, mimo bólu próbuje odsunąć cegły. Basia pomaga. Po kilku minutach cisza. Mężczyzna pod gruzami przestaje się odzywać. Nie ma czym go odkopać. W powietrzu unosi się pył. Wszyscy siedzą i czekają. Nikt nie mówi, czy będą próbować wyjść. Nie teraz. Wyjście przez tylną część piwnicy prowadzi na podwórko. Ktoś pokazał drogę przez dziurę w murze. Jan i Basia wychodzą, z powrotem w stronę Śródmieścia. Droga prowadzi przez teren, który kiedyś był małym skwerem. Teraz to cmentarz polowy. Na ziemi rząd świeżych grobów przykrytych kocami, deskami, czasem kartką z imieniem. Cisza. Nawet ptaków nie ma. Basia splata dłonie. Jan spuszcza wzrok. Nie mają sił na słowa.
Jan i Basia docierają z powrotem do swojej piwnicy. Wchodzą po cichu. Ktoś rozdał suchary, kawałek dla każdego. Jan je bez emocji, prawie nie czując smaku. Przez chwilę panuje względny spokój. Jedna z kobiet zaczyna śpiewać pod nosem cicho: jeszcze Polska nie zginęła. Dziecko, może sześcioletnie, siada obok niej i zasypia, trzymając ją za rękę. Nikt nie przerywa śpiewu. Nikt nie mówi, by przestać. Może to ostatni raz, kiedy ktoś odważył się wierzyć w przyszłość. Niebo znów ciemnieje. Z oddali słychać niskie buczenie silników. Samoloty. Basia liczy 1, 2, 3, nalot. Eksplozje w pobliżu. Cała piwnica drży. Pył, krzyki. Wybuch gdzieś bardzo blisko. Tynk spada z sufitu na głowy. Ktoś modli się głośno, ktoś płacze. Jan zasłania sobą starszego mężczyznę. Basia tuli do siebie dziewczynkę. Kilka minut później cisza. Tylko w uszach dzwoni. Po burzy ogniowej deszcz, rzadki, brunatny od popiołu. Jan wychodzi na chwilę na zewnątrz, wystawia twarz ku niebu. Niebo jest szare, jakby samo płakało. Nabiera wody do puszki. Deszczówka smakuje jak błoto, ale to jedyne, co można pić. Wraca do środka. Wszyscy siedzą cicho, nikt nie pyta o jutro. Jan układa się z powrotem na swoim miejscu. Płaszcz nadal mokry od deszczu. Dziecko, które wcześniej spało obok kobiety, teraz leży przy nim. Ma zamknięte oczy, oddycha spokojnie, ktoś gasi świeczkę. W piwnicy robi się całkowicie ciemno, tylko oddechy. I dźwięk spadających kropel gdzieś w kącie. Jan zamyka oczy. Może jutro też się obudzi, a może nie. Ale dziś przetrwał.